Ja szukam kwartyru w orędu. Szukam mieszkania do wynajęcia. Ile kosztuje orenda na miesiąc? Ile kosztuje wynajem za miesiąc? Komunalnie posłuchy wkluczono. Czy opłaty są wliczone? Ja chcę podejrzeć się kwartyru. Chcę obejrzeć mieszkanie. Czyje dokowier? Czy jest umowa? Skільки potrzebno wnesty za wdatok? Ile wynosi kaucja? Czy meblowana Czy mieszkanie jest umeblowane? Czy dozwoleni domasznie twaryny? Czy zwierzęta są dozwolone? Gdzie znajduje się najbliższy transport? Gdzie jest najbliższy transport publiczny? Kiedy ja mogę zajechać? Кіди може впровадити, ці фрази допоможуть знайти ідеальну квартиру в Польщі. Став лайк, Поділись з друзями, збережи собі. Напиши в коментарях, яку тему зробити наступною. Підтримай наш проект подарунком або підпискою. Це велика мотивація творити далі.